Kolejny ambitny komentarz do filmu o głośnikach. Zapomniałeś jeszcze wymienić rozrządu i oleju w skrzyni biegów X D. Po kiego ty tą blachę odkręcałeś, wyciągałeś szybę i uszczelki X D. Żeby zaraz przytrzymać sobie nakrętkę, którą mogłeś od zewnątrz włożyć rękę i też przytrzymać kluczem X D. Ludzie, nie wzorujcie się na tym filmiku, błagam. Można to zrobić po samym zdjęciu tapicerki drzwi, bez wyciągania szyb, uszczelek, blachy X D. Matko, dlaczego tyle dramaturgii w tym komentarzu? Błagam. Dobra, można to zrobić wszystko, tak jak y, mówisz, tak, że nie trzeba ściągać tej całej blachy, tak, że nie trzeba tego rozbierać. Można to zrobić, tylko po co? Żeby rękę pokaleczyć, jak tam wkładasz y, rękę, żeby przytrzymać sobie tą głupią śrubkę? Mówię, dobre jest rozbieranie wszystkiego, bo się uczysz. Uczysz się, jak te drzwi są skonstruowane i nabierasz doświadczenia. Po to jest to wszystko robione, tak? Osoba, która wie, jak jej samochód jest skonstruowany <clears throat> i która robi przy swoim samochodzie, będzie to rozbierała, a nie robiła wszystko na odpierdól, bo rozbieranie drzwi daje ci możliwość wymiany zamka, zamontowanie głośników, wymianę szyby, naprawę mechanizmu czy wymieniania mechanizmu, tak? Jeśli obejrzysz inne moje filmiki o tym, bo tam też jest, jak wymieniałem całkiem tą blachę, tak? Gdzie na tej blasze jest zamontowany mechanizm podnoszenia szyby i jest prościej, bo ty już masz doświadczenie i wiesz, jak to wszystko sobie ogarnąć, żeby nie było z tym problemu. Ja już mam na tyle doświadczenia z tymi drzwiami z Volkswagena, żeby je rozłożyć i złożyć do kupy. Zajmuje mi to dosłownie dwadzieścia minut z drzwiami, z jednymi drzwiami, tak? I mówię, wszystko chodzi o doświadczenie, tak? I o to, czy ktoś lubi robić przy swoim samochodzie, czy nie, czy chce robić wszystko na odpierdol, tak? Także mam nadzieję, że odpowiedziałem obszernie na ten komentarz. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!